Szczęść Boże, kartofelki moje domestosiary. Dzisiaj ogólnie nagrywam odcinek, że oceniamy chaty na Halloween. Ogólnie ja już mam całą chatę ozdobioną i mam jeszcze kościółki. Mam ogólnie ozdobioną, tylko myjki mi zabrakło ozdobić. Mam nawet kukurydzę posadzoną. Tak. Mam całą chatę ozdobioną do pajęczyny. Nawet widać troszeczkę, że są pajęczyny w oknach. Pomalowany dom na pomarańczowo. Dynie są tu. Jest jeszcze Halloween ze mną, czyli szkielet koń. Jest mały szkielet. Później wam jeszcze pokażę na końcu odcinka, jak się robi go. I co w sumie na niego potrzeba? Mam ogólnie wszystko zapisane, co potrzeba, jak będę go robić na przykład na właśnie konkurs, bo mam w planie zrobić konkurs na szkieleta. Tak. Ale nie wiem jeszcze kiedy. A więc dzisiaj ogólnie tak, oceniamy chatę na Halloween, bo słyszałam, że niektóre osoby już coś kombinują z chatami. Ja ogólnie mam już całą chatę ozdobioną. Tam widzę, że jest kolejna chata jakaś ozdobiona chyba na Halloween. Tam ktoś też ozdabia, jak widać. Więc tak. Lecimy ogłaszać, że jest konkurs, <laughs> ten, oceniamy chatę na Halloween. Tak. Nie wiem, dobra, źle napiszę. K to C. Dobra. Nie wiem, czy dobrze piszę. Zamieniałem się mojego bestiego. No. Rancher dostała, o ten, ogólnie, moim zdaniem, on jest taki ładny, nie? Że nawet mu te warkoczyki nie pasują, dlatego on ma właśnie irokeza. Bardziej pasuje irokez chyba. A jakby ktoś by nie widział, nie? No to jest dużo sposobów, aby ozdobić konia. Ja ogólnie będę jeszcze go ozdabiać chyba, bo ogólnie jak ktoś chce wiedzieć, to są specjalne rzeczy na Halloween. I jedna z nich jest właśnie dynia na ogon. Taka dynia, nie? Albo takie coś, albo Taki lizaczek. No dużo rzeczy jest. Bo właśnie taki listek. A właśnie ja tego listka mam. I no jest ciekawie, bo ja ogólnie chcę na przykład jakieś dobre rzeczy mieć. Ja mam jeszcze takie okulary. Specjalnie dla niektórych, bo nie mam. <laughs> No jest troszeczkę dużo. Też zbierałam hajs, żeby kupić, zrobić jakby, zrobić takie jakby, no nie wiem, jak to powiedzieć, opening skrzyń, żeby wydropić na przykład jakąś rzecz z Halloween, bo chcę bardzo mieć coś powiązane z Halloween. Chcę mieć po prostu pamiątkę jakby na Halloween. Więc no. Pszczoła. Więc dzisiaj też robimy opening. Szkoda, że tylko hajsu nie mogę już dostać skrzyń. I biały na koniec. Kurde, nagle mi zaczął śmierdzieć. Jest kora. No w ogóle podnoszą nagle pytania, ale nie dają tak głowy na bok. Nagle nikt nie chce, nie? Nic chyba nie będzie na razie. Nic chyba nie będzie na razie z tego oceniania chat na Halloween. Szkoda troszeczkę. Bym chciała, szczerze nie ukrywam. Więc mogę wam pokazać, gdzie się znajduje ten koń. Szkielet, jak go można zdobyć. Chyba nikt nie przyjdzie. No cóż, dobra. No to lecimy Petera, Boże, obok wiedźmy. Ja wam wszystko pokażę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak to biegnie. Taki zmutowany koń, nie?
Ej, no ale ładny jest, ładny. Nie, no nie ukrywam, ładny jest. Fajnie to wygląda, jak biegnie. Patrz. <laughs> Takie nogami przebierałem. Tu, hop, łap. Co ja robię ze swoim życiem? Ja się zastanawiam, szczerze. Pierwsza rzecz, nagrywam. Druga rzecz, uczę się na sprawdziany z geografii, fizyki, chemii, historii, Polaka. Właśnie z Polaka, bo będę zrobić go, nie umiem. Nie. No nie pokazuję na razie. To jakieś konie tutaj są, ludy. Ludy jacyś. Klacz. Butter, butter. Masło. I to jest właśnie ten na tego do szkieleta, nie? Gold Nugget, ciasto dyniowe, Rubin, Spider Stone. Tak, mam jednego rubina. Zapomniałam. A jak zrobić właśnie? To się resetuje, czy jak? Nie, to samo co wczoraj, kurde. Nie umiesz szybciej zrobić? <sighs> Że tak to się robi, kochana. Bo ty tego nie umieta chyba. Ona jakaś nieuzdolniona jest. Pierwsze to najłatwiejsze, cyk. Teraz można ten wziąć, nie? Robimy cyk, cyk. Teraz go tu przenosimy, cyk. Teraz dajemy do końca. Op, op, op. Najważniejsze, żeby go nie przesunąć nigdzie. Teraz tu, tu, tu. Ważne, żeby była ta podkowa tam zrobiona, nie? Najważniejsze to jest. Bo inaczej wam ten koń się nie zrespi. Na przykład musicie tak jak w sklepie zrobić, nie? Żeby ten koń mógł wam się zrespić. Dosłownie, żeby mógł się zrespić, to wy musicie go zrobić tak, żeby on się w ogóle zrespił. Czyli musicie zrobić cyk, układankę po prostu. To jest jak to są puzzle po prostu. Opa. Znowu on śmierdzi. Co on tak szybko cały czas śmierdzi? Slay. Queen. Slay Queen. <laughs> Idziemy myju myju mu zrobić. Dobra, zjeżdżamy sobie. Bo czemu by nie? Ui. No fajnie, powiem szczerze. Papa. Ui. Ej, to miło. To nie mój śmierdział? What the hell? Ej, to który to śmierdział? No to mi ten koń śmierdział, dwa konie śmierdziały. Nie wiem. Ja przecież mam swojego konia. Dobra, no nikt na razie nie chciał, żebym oceniała chatę. To może was, wiem, oprowadzę o mojej chacie i wy ocenicie moją w komentarzu. I no. Bo czemu by nie? Wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy z buta, bo czemu by nie? O, nie udało się. No to tak. Boksy pomalowane tak na pomarańcz. Kolorki takie właśnie ten, może jeszcze jakieś kryształki. Tutaj mam 4 dynie w sumie, nie? 4 dynie. A więc wchodzimy do góry. W domu. Nie do góry, do domu. Mamy na początku pajęczyny tutaj takie. Tutaj też mamy pajęczyny w kiblu. Tutaj mamy tyk. Tutaj mamy tak, tutaj ogólnie nic nie ma przez to, że no musiałam uzbierać hajsik. Więc później będziemy to wszystko dekorować znowu. Tutaj mam tak. Tutaj mam tak. Te ściany są gołe, nie wiem czemu. Nic za to nie dostanę, więc nie. Tutaj mam tak. Tutaj nic chyba nie jest gołe. To tylko to okno nie jest. No. I tutaj ściany. Tutaj jest tak. Tutaj próbowałam dać coś, ale nie dało. I mam właśnie tak. Tutaj kolejne jest tak, tutaj jest ta jedna pajęczyna. <laughs> Co spoko wygląda, dosłownie. I no. To chyba tyle, co na razie chcę. W ogóle te pajęczyny ładnie wyglądają na tych oknach. Dosłownie ładnie wyglądają na tych oknach. Na czarnym tle. A więc możemy coś jeszcze sobie udekorować w domku. Bo czemu by nie, szczerze? Dekoracje, dekoracje. Może chciałabym mieć koszmara. Dobra, place locked.
Ściany. Nie, ściany mamy pomalowane. Oświetlenie. Kominek za 1600. Jezus. To jest to. Wszystko po ciemno. Oh my god. Dobra, wiecie co? Trzeba od nowa, trzeba ten domek, ten pokój tutaj zrobić. Nie, nie ten. Ten drugi, o ten, o. Bo tutaj jest pusto, ta ściana jest pusta w ogóle. I te okno też jest puste, ono musi być napełnione. Tak. Więc chyba będzie wystarczyło. I nakładamy tutaj tą pierwszą pajęczynę. Drugą dajemy u góry. Opa. Boże. Tutaj damy na opa. Tutaj jeszcze damy, tu damy pajęczynę pięknie. I tutaj te okno chociaż, żeby miało jakąś pajęczynę, nie? Wiecie, o co come on w ogóle, żeby to ładnie jakoś wyglądało, nie? A nie kurde. Tutaj dajemy pajęczynę. Nie wiem, mogę dać na górę? Mogę, oh my god. Ej, fajnie. Tylko tu nie widać nawet praktycznie, ale dobra. Dajmy... Może tutaj damy pajęczynę? Opa, tak się... Kurde, może w drugą stronę bardziej? O, coś takiego. Ale to trochę będzie wstawać, to nie ma nie wstawać. Żeby konie mi się nie spłoszyły. O, tak o. Ładnie? Tutaj chyba nic nie mogę kupić, nie? Szkoda. No nie mogę. Chyba postawić też nie mogę. Ale sprawdzimy. Mogę dać na ten, na zewnątrz domu. Ej, fajnie. Ej, fajnie! Dobra, teraz to dopiero co skapłam się, że mogę dać na zewnątrz domu. To damy trochę na wejściu też tutaj. O. Ej, fajnie to wygląda. Ej, no mega. Takie pajęczyny na tym tle, nie? No pasuje. A jak się da, to mogę jeszcze dać ten. Dobra, kupujemy jeszcze więcej.
Tu damy od razu też na ten. Na boks na przykład. Może się nie da. Nie da się tylko to się na domek dać, kurde. Dobra. Tutaj damy. Tylko na dom się da. Tutaj damy pięknie, ładnie. To może na wejściu coś jeszcze damy tutaj, o, hop. O, tu. O, sorry. Obklejamy cały dom w pajęczynach. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dosłownie zarąbiście to wygląda. Chyba to nie mogę dać. Mogę dać na dach. Patrzcie, jak to wygląda. Tam jest pajęczyna. Damy tu. Tutaj do góry. Opa. No. Dobra, no mega to fajnie wygląda, ładnie, moim zdaniem. On po prostu szykujemy się. Nie mogę dać. O, i to wszystko. Dobra, o, farbę muszę ogólnie jeszcze dać. Pomalować te. To będzie najmocniejszy pomarańczowy. To będzie troszeczkę jaśniejszy pomarańczowy.
Zaś.
To będzie najjaśniejszy pomarańczowy, czyli może być ten najjaśniejszy. Dobra. I tak się to robi. Boom.
Ej, bo ogólnie to są dwa nice'y z minusem na ach. Jeden jest za 50 koła. Nie znalazłem. Próbowałem z tym paj, tym wiesz, no z tym paj coś tam i nie ogarniam tego totalnie.
Dobra. To chyba wszystko, co chcę wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Szkieleta wam pokazać.
Za 50 koła.